Ale wkrótce przynajmniej niektóre korporacje i rządy będą w stanie systematycznie hakować wszystkich ludzi.
But soon, at least some corporations and governments will be able to systematically hack all the people.
Ludzie powinni przyzwyczaić się do myśli, że już nie jesteśmy tajemniczymi duszami.
We humans should get used to the idea that we are no longer mysterious souls.
Teraz jesteśmy hakowalnymi zwierzętami.
We are now hackable animals.
Przyszłość kontroli umysłu jest już teraz, ponieważ te eksperymenty są prowadzone przy użyciu narzędzi do edycji genów.
The future of mind control, and the future being right now because these experiments are being done, is using gene editing tools.
Mogę tworzyć małe jednostki robotyczne w skali nano i bezpośrednio wnikać w przestrzeń mózgu w sposób prawie niemożliwy do wykrycia.
I can create small robotic units at the nanoscale and directly diffuse into the brain space with their presence is almost impossible to detect.
Ta ilość nanomateriału może w rzeczywistości wpływać na was wszystkich, odczytując z żywego mózgu i bezpośrednio do niego.
This amount of nanomaterial could, in fact, affect all of you. Read from the living brain and right into the living brain.
Istnieje tajemnicza broń energetyczna, która jest używana i powoduje trwałe urazy mózgu.
There's a mysterious direct energy weapon that is being used, and it is causing permanent traumatic brain injury.
Musimy zdobyć więcej informacji i powiedzieć społeczeństwu, co się dzieje.
We have to get more information, and we got to tell the public what's going on.
Rząd musi przyznać, że to dzieje się wobec cywilów.
The government has to acknowledge that this is happening to civilians.
To prawie tak, że nauka wydaje się bardziej dziwna niż fikcja. Możemy wysyłać instrukcje i informacje do rzeczywistej osoby na odległość przy użyciu takiej technologii, aby pozwolić innej osobie kontrolować jej
It's almost like science fact seems stranger than fiction.
We can send instructions and information to an actual person from a distance with this kind of technology to let another person control their actions.
działania, ale może to być użyte w złych celach. Armia miała o tym informację na swojej stronie internetowej pod nazwą V2K. To nie jest tylko bardzo niepokojący, wysokotonowy hałas,
But that could be something that could be malicious.
The Army had it on their website called V2K.
ale mogą to być nawet głosy lub wiadomość, ciągła wiadomość, której ofiarami stali się ludzie.
It's not just a very disturbing high-pitched noise, but there might even be voices or a message, a continual message that people have been victimized by.
Jeśli jednak kognitywnie zamodelujesz kogoś, masz odcisk mózgu jak odcisk palca, funkcjonalne MRI, które możesz wykonać na odległość na całej Ziemi, masz wzór mózgu każdego człowieka.
But if you cognitively model someone, you have a brain print, like a fingerprint, functional MRI that you can do at a distance over the earth, you have every human being's brain pattern.
Możesz kontrolować 8 miliardów mózgów na planecie i potencjalnie je odczytywać.
You can control 8 billion brains on the planet, potentially read them.
To skala światowa.
It's worldwide.